Dzisiej wōm pokŏżã, jak roztopić czekolada, żeby wōm sie niy zepsuła. Ja wōm pokŏżã taki nojlepszy sposōb i nojbardzij pewny. Tu mōm posiekano czekolada, jŏ wziōna takõ z Aldika, mleczno czekolada, 100 gramōw. Tu mŏsz, Jessie. I jŏ już jã posiekała i zarŏz wōm tyż pokŏżã, jak jã zatemperować. Zatemperować to znaczy, jak ôna wystygnie, jak stwardnie, żeby niy było takij biołej powieki. I terŏz tak. Tu mōm miska metalowõ. I terŏz tak, 2/3 tyj czekolady sie dŏ do tyj miski. 1/3 sie ôstawia. Sōm specjalne take garnuszki do... Jessie, nie dostaniesz więcej. Sōm specjalne garnuszki do topienia czekolady, take malutke, ôkrōngłe, ale to niepotrzebne. I terŏz tu sie wleja gorōnco woda. Niy wiym, no, Boże, bardzij miała 80 stopni. I terŏz sie położã na tã miska. Moja miska je za dużo, ponoć dobrze je, jak je tukej je szparka takŏ. To niy wiym, abo sie łyżeczka tu dejcie. Jŏ sie dōm łyżeczka. Ta miska niy może dotykać wody. Ta miska musi ino być podgrzewanŏ przez ta para. Bo jak ta miska bydzie wody dotykać, to może być za gorōnce i ta czekolada sie zrobi twardo. Tak, tu sie już zaczynŏ topić. Jŏ tu przybliżam. Niy wiym, czy widzicie, tu sie zaczynŏ topić. Przez ta para sie zaczynŏ topić fajnie, to troszka to potrwŏ, ale sie roztopi. No, lepsze sōm metalowe miski na take do topienia czekolady. Robiã tyż w mikrofalōwce, to sie nastawia na 600, tak miyndzy 500 a 600 wat. Tyż sie tak posiekŏ i tak na minuta, dwie, ale tak po minucie patrzã, zawsze sprawdzōm, czy już je dobrze, czy niy. Jak wōm sie ta czekolada już cało roztopi, weźcie to z tego garka. I dejcie reszta tyj czekolady.
I to sie powinno w tym roztopić i tak sie to zatemperuje. Przez tyn dodatek tej czekolady to sie schłodzi fajnie, to sie tyż roztopi. Czekolada niy potrzebuje dużo stopni, żeby sie roztopiła. Wiycie, jak na słōńcu bydziecie mieć 30 stopni, to już i tak je roztopionŏ. Tu możecie widzieć, tu sie fajnie roztopiōł. I jak to sie roztopi, to możecie już pracować z tym. Ôczywiście jak mŏcie wiyncyj czekolady, to to trocha dużyj trwŏ. I ôno tu bada na keksy tu robiã. Tak, moja czekolada sie już rozpuściła. Jak chcecie, żeby ta czekolada niy była takŏ fest twardŏ, jak wystygnie, możecie dać troszeczkę, tak gdzieś pōł łyżeczki, no na cołkõ czekoladę, pōł łyżeczki małej kokosowego smalcu, abo jak to sie tam nazywo. Jŏ to znōm jako palmin. Tak, tak sie czekolada roztopiła. I to by było na tyle. Kiedyś wōm jeszcze pokŏżã, jak roztopić czekoladę w mikrofali, ale na razie niy w tym filmie, niy dzisiej, bo niy ma żŏdnych tam receptōw z czekoladōm. Dobra, myślã, że tyn film wōm bōł przidatny, że sie podoboł i no, niy poddawejcie. Czekej, Jessie. Niy poddawać sie, jak wōm sie niy udoł. Pamiyntejcie, woda niy może być, para niy może być za gorōnco, miska niy może dotykać wody. To wōm sie wszystko udo. No, czekolada, tak. No, dobra. Dobra, to do nastympnego razu. Cześć!